Cześć, witam się z Wami na kolejnym spotkaniu z cyklu Wyprawka przy Herbatce. To już jest nasze czwarte spotkanie. Tematem dzisiejszego spotkania będzie koszula do porodu, koszula do karmienia. Zacznijmy od naszej przysłowiowej herbatki. Tak, termin porodu coraz bliżej. Pewnie zastanawiacie się, jakie ubranie będzie odpowiednie do szpitala. Dlaczego tutaj mówię, że może być koszula albo sukienka do porodu, bo ostatnio bardzo często wiele firm tak określa swoje produkty, czyli nie taka typowa koszula, koszula nocna, tylko sukienka do karmienia. A dlaczego sukienka? Ponieważ spełnia ona bardzo wiele funkcji i nie przypomina to takiej zwykłej koszuli, w której śpimy w domu. I teraz jaka koszula będzie najlepsza koszula, sukienka? Tutaj będę używała tego określenia zamiennie, ponieważ wszyscy wiemy, o co chodzi. Z własnego doświadczenia mogę Wam polecić pewien rodzaj takich koszul. Mam też takich kilka tutaj sztuk do pokazania, żeby było nam łatwiej zrozumieć, o czym mówię. Jeszcze może cofnę się do takiego momentu. Może się zdarzyć tak, że przed porodem traficie troszeczkę wcześniej do szpitala, na przykład na jakąś obserwację, czy będziecie musiały leżeć w szpitalu przez kilka dni. Oczywiście nikomu tego nie życzę, szczególnie w tych takich teraz niepewnych czasach, ale to może być bardzo różnie. Więc co chciałam powiedzieć, jeżeli na taki pobyt w szpitalu przed porodem, oczywiście no tutaj może być ta koszula, ale mi, bo ja akurat przy moim trzecim dziecku, w trakcie mojej trzeciej ciąży właśnie trafiłam do szpitala około tygodnia wcześniej, ponieważ były tam pewne problemy i musiałam leżeć na obserwacji. I według mnie leżenie na takim oddziale tutaj patologii ciąży w koszuli nie jest do końca wygodne. A dlaczego? Ponieważ wtedy tam często kilka razy dziennie na ogół odbywa się KTG, czyli takie badanie, prawda, tutaj ruchów dziecka. Więc jeżeli macie takie badanie i wtedy leżycie, jest Wam przypinane takie specjalne urządzenie tutaj do brzucha, to musicie całą koszulę podnieść do góry. Ja się czułam z tym niekomfortowo, było mi bardzo niewygodnie, więc pomyślałam sobie, że dużo lepszym rozwiązaniem w takiej sytuacji będzie piżama. Po prostu spodnie z górą. Oczywiście było to bardzo nietypowe na oddziale, wszyscy się troszeczkę dziwnie na mnie patrzyli, ale mi było w tym o wiele wygodniej, ponieważ jeżeli odbywało się to KTG, gdy kładziecie się na łóżku, macie tutaj na dole spodnie, oczywiście muszą być to, prawda, odpowiednie spodnie albo z gumką, albo luźniejsze, żeby było Wam wygodnie na brzuchu. I po prostu podwijacie do góry tą część górną, czyli bluzkę i jest Wam o wiele wtedy naprawdę wygodniej.
Czujecie się bardziej komfortowo. Więc tutaj polecam rozważyć taką możliwość. Znaczy no w momencie, jeżeli udajecie się na jakieś badanie ginekologiczne, no to tutaj te spodnie od piżamy są znowu nie do końca wygodne, no ale to znowu jak ze wszystkim, coś za coś. W jednej sytuacji będzie nam wygodniej, w drugiej nie. Więc polecam zastanowić się nad tym. A teraz przechodząc już do takiego typowego porodu, na który się udajecie. I teraz właśnie jaką koszulę najlepiej sobie przygotować? Moja taka pierwsza porada, ważne jest to, na rynku jest bardzo dużo koszul różnego rodzaju. Są koszule droższe, tańsze, ładniejsze, brzydsze, to oczywiście jest kwestia w zależności względna od naszego gustu, co się komu podoba. Ale co chciałabym powiedzieć, że na ten sam poród może nie warto zabierać takiej najlepszej, najdroższej, najładniejszej koszuli, bo po porodzie tak ona może się w trakcie porodu ubrudzić, może się coś z nią stać, może się troszeczkę zniszczyć, no i wiadomo, że po samym porodzie ona będzie się nadawała tylko do prania. Więc taką lepszą tą sukienkę porodową radziłabym sobie zostawić na pobyt w szpitalu, potem gdzie już jesteście na sali poporodowej, spędzacie tam trochę czasu, tutaj są dookoła osoby, więc, że tak powiem, możecie pokazać się w tej waszej lepszej sukience porodowej. I teraz pokażę Wam różnego rodzaju właśnie koszule. Tak, tutaj taka pierwsza, którą chciałabym Wam zaprezentować. I tak, ona jest szersza w całości, prawda? Zobaczcie, tutaj to nie jest taka zwężana, tylko ona jest tutaj bardzo szeroka na dole, taka rozkloszowana. I co jest istotne, uważam, że jest to bardzo wygodne, ponieważ jeżeli kupujecie wcześniej taką koszulę, to może się okazać, że, znaczy no na pewno się okaże, że jeszcze wasz brzuch urósł w trakcie ciąży i po prostu jeżeli będzie ona bardzo dopasowana, to pod koniec okaże się, że no jesteście wręcz tak opięte, że po prostu czujecie się niekomfortowo. I co tutaj jeszcze jest istotne? Często te koszule, które są takie spasowane, jeżeli one się Wam opną tak bardzo na brzuchu, bo są obcisłe, to wtedy okaże się, że przód tej koszuli idzie bardzo do góry. Z tyłu ona jest powiedzmy dłuższa, oczywiście jakby normalnie na nią patrząc wygląda, że jest równa, ale jeżeli tutaj ona nam się ułoży na tym naszym wystającym brzuszku, to po prostu przód idzie bardzo do góry i naprawdę no, koszula kończy się wręcz pod samym brzuchem, co może być bardzo niekomfortowe, bo po prostu no, prawie że macie majtki na wierzchu. Więc też na to radzę zwrócić uwagę, żeby te koszule były większe, jeżeli planujecie wybrać taką koszulę bardziej dopasowaną. A tak jak mówię, najlepsze są koszule po prostu takie rozkloszowane, w których nawet jeżeli brzuch Wam więcej czy mniej przybędzie w trakcie ciąży pod koniec, to no, nie będzie tego problemu. I teraz tak, jeśli chodzi tutaj o opcję potem do karmienia dziecka. Są różnego rodzaju tutaj rozwiązania. Tutaj mam akurat taką koszulę, która odpina się tutaj tak, prawda, na takie napy po całości, że tak powiem. Czekajcie, tutaj Wam zaprezentuję. O, widzicie? Ona jest tak rozpinana.
Myślę, że jest to bardzo wygodne. Tylko teraz tak, trzeba się też zastanowić, bo jeżeli tutaj tak sobie odepniemy, ona oczywiście odpina się z jednej albo z drugiej strony, więc to nie jest tak, że musicie sobie całość odpinać. Tutaj jest też taki jeszcze wygodny magnes, który jeżeli nie zapniemy, to on po prostu sam sobie łapie. Widzicie, że to też jest bardzo wygodne, ale oczywiście możemy sobie spiąć. Tylko teraz tutaj tak, taka moja uwaga. Ta koszula oczywiście jest bardzo ładna, jest z porządnego materiału, jest wygodna bardzo, ten materiał jest też taki porządny, grubszy. Tylko tak, jeżeli sobie odepniecie do karmienia, to zobaczcie, wszystko, że tak powiem, cały biust macie na wierzchu, bo tutaj tak, tutaj macie biust, przykładacie dziecko. Ja szczerze mówiąc preferuję troszeczkę inny rodzaj koszul, zaraz Wam pokażę jaki, żebym tutaj nie była cała odsłonięta, ponieważ jeżeli karmicie na sali poporodowej, no w tej chwili jest troszeczkę inaczej, bo nie ma tak dużo odwiedzin, czy wręcz w ogóle nie ma odwiedzin, ale w momencie, kiedy ja rodziłam moje dzieci, że tak powiem w normalnych czasach, wtedy bardzo wiele osób przewijało się przez tą salę. Przychodził tata, partner, oczywiście tutaj mówię o moich współlokatorkach, tak? Mama, koleżanka, ciocia, babcia i po prostu ciągle ktoś był, więc szczerze mówiąc ja nie czułam się komfortowo w momencie, kiedy musiałabym, że tak powiem, tak się obnażać i tutaj no, biust mam cały na wierzchu i karmię dziecko. Więc zaraz pokażę Wam tylko, co tutaj jest jeszcze ważne w tej koszuli, że ona, tu mamy jej tył. Ona jest cała też z tyłu, jak widzicie, na napy, więc to jest o tyle wygodne, że jeżeli będziecie korzystały ze znieczulenia tutaj w trakcie porodu, no to oczywiście można sobie odpowiednio odpiąć albo tutaj w tej części lędźwiowej od samej góry. Ta koszula ma też jeszcze tutaj kieszenie. To jest bardzo wygodne na jakieś takie, prawda, wasze potrzebne rzeczy, chusteczki, telefon czy coś w tym rodzaju, więc to jest bardzo fajny rodzaj koszuli. Tylko tak jak mówię, do rozważenia tutaj ta część do karmienia. Teraz pokażę Wam, co ja preferuję, co moim zdaniem jest takie bardziej zakrywające, bardziej intymne. Jest koszula taka, która, tak jak widzicie, tutaj jest wycięta w serek, o, a tutaj ma taki drugi, więc jak to zaprezentuję, poczekajcie, zaraz. O, może tak sobie nałożymy na rękę. Widzicie, tutaj jest, momencik, żebym ja się do tego dostała, tutaj jest taki drugi materiał. I teraz na czym to polega? Karmiąc dziecko, tutaj o, odsuwamy sobie, widzicie, tutaj, tędy. I po prostu mamy tutaj biust, prawda, tutaj tak odsuwamy tą klapkę, tutaj mamy taką specjalną przestrzeń, przez którą właśnie no, wyjmujemy nasz biust, naszą pierś do karmienia dziecka, ale tutaj jesteśmy bardziej okryte.
I tak samo jest tutaj z drugiej strony. Więc no, mi w takiej koszuli było wygodniej. Bo oczywiście co do koloru, takiego już samego fasonu, to jest bardzo dużo różnych możliwości. To akurat tak, ten typ koszuli jest taki troszeczkę bardziej dopasowany. Widzicie, to jest to, co mówiłam, że jeżeli brzuszek nam mocno urośnie, no to ona po prostu nam się zacznie opinać. I oczywiście tutaj ona nie jest nigdzie odpinana, więc no to jest jakby minus tej koszuli, tak? W tamtej mieliśmy o tyle fajnie, że były te napy, tutaj było odpinane, no ale tak jak mówiłam, do Waszej decyzji pozostawiam, w czym będziecie się czuły bardziej komfortowo. Może być jeszcze taki trzeci rodzaj koszuli, to już chyba taki najbardziej standardowy. Po prostu mamy wycięcie w serek, tutaj, tak, tutaj ona jest tak odcięta jeszcze pod biustem, tutaj się nam troszeczkę rozszerza. O. A tutaj jeśli chodzi o to wycięcie na biust, czyli serek, po prostu sobie odchylamy, tak, mamy w tą stronę, mamy w tą stronę, tylko przy tej koszuli znowu jest no jakby ten problem, nie problem, jak to na to patrzy, że karmiąc dziecko znowu mamy cały biust na wierzchu. Więc tak jak już wspomniałam, to zależy od Waszej decyzji, jak się z tym czujecie. I teraz tak, co do koszul. No odnośnie jeszcze tego materiału, tak, warto sprawdzić, żeby to był dobry materiał, żeby nie był taki rozciągliwy, żeby ta koszula nam wytrzymała, ładnie się trzymała, że tak powiem. Jeżeli planujecie kolejne dzieci, to też warto zainwestować w troszeczkę lepszą koszulę, która dłużej przeżyje, że tak powiem. Potem będzie można ją jeszcze ewentualnie komuś oddać, bo teraz oczywiście mamy taki modny trend przekazywania sobie rzeczy, żeby tutaj nie marnować, nie wyrzucać. I jeszcze dodałabym taką ważną rzecz, ile tych koszul będzie potrzebnych. Nie, 2, 3, 4. Więc tak, tutaj no na pewno na sam poród myślę, że jedna Wam wystarczy, chociaż jeżeli ten poród może trwać kilka godzin, może się przeciągać, no to też lepiej przygotować sobie może drugą koszulę, bo może się okazać, że spociłyście się, czujecie się już niekomfortowo i chciałybyście się przebrać, więc żebyście były na to przygotowane. Teraz jeśli chodzi o koszulę tę na salę poporodową, czyli już na późniejszy czas pobytu w szpitalu, to polecałabym tych koszul naprawdę kilka. Nie jedną, nie dwie, tylko nawet więcej. A dlaczego? Dlatego, że po porodzie organizm jest bardzo zmęczony i się poci. Oczywiście jest to bardzo uzależnione od poszczególnych osób, nie wygląda to tak samo u wszystkich, ale na ogół naprawdę, mimo że możecie się normalnie nie pocić, to po porodzie będzie Wam niekomfortowo. I teraz tak, załóżmy, przygotowałyście sobie dwie koszule, czyli na pierwszy dzień, na drugi, a okazuje się, że po 3-4 godzinach już chcecie się przebrać, bo po prostu jest Wam niekomfortowo, czujecie się źle. Więc takich koszul, no oczywiście znowu nie zabierajmy do szpitala ich 10, bo też to nie ma sensu, ale warto sobie ewentualnie wtedy w domu przygotować gdzieś, odłożyć, żeby wasz partner, czy tutaj, nie wiem, mama, koleżanka, były w stanie wam taką koszulę donieść, jeżeli będzie taka potrzeba.
Na to właśnie zwróciłabym uwagę. Oczywiście jak zawsze polecam polskie marki, na rynku jest bardzo duży wybór, więc warto, szczególnie w obecnych czasach, tak jak zawsze to podkreślam, wspierać się, pomagać naszym rodzimym producentom, szczególnie dziewczynom, mamom, które takie rzeczy produkują, więc naprawdę można znaleźć coś bardzo fajnego, kolorowego. Każda mama coś dla siebie znajdzie, bo wzorów, kolorów jest całe mnóstwo. I to by było chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, czy odnośnie koszul, czy tutaj coś, co chciałybyście poruszyć w kolejnych odcinkach, to bardzo serdecznie zapraszam. Napiszcie do mnie, skontaktujcie się. Zapraszam też na mojego bloga www.tetraczyflanela.pl. Tam znajdziecie dużo porad, informacji. W takim razie żegnam się z Wami. Do zobaczenia za tydzień we wtorek z kolejnym tematem. Cześć!